Cześć, z tej strony Sebastian Rutkowski. Pozdrawiam wszystkie czytelniczki portalu Glamki.pl i zapraszam na mój wywiad.
Glamki.pl, kłaniamy się pięknie, witamy i zapraszamy na spotkanie z jednym z najbardziej popularnych młodych wykonawców obecnie. Witam serdecznie na naszej kanapie Sebastiana Rutkowskiego. Cześć.
Witam serdecznie.
Odczuwasz, Sebastian, tą popularność jakoś w tej chwili bardzo mocno?
Na pewno jest ona coraz większa, ale staram się tym tak bardzo nie jarać, że tak to nazwę, bo mogłoby mi się coś poprzestawiać w głowie.
Pilnujesz tego jednym słowem, tak?
Tak, cały czas tego pilnuję.
Czyli jak pani w sklepie mówisz poproszę kolę, ona mówi Sebastian, super fajny numer, to mówisz, że nie, nie, to nie ja, to nie ja.
To znaczy mówię, ostatnio nawet miałem taką sytuację, że poszedłem do fryzjera, to dostałem za darmo, nie? Bo zauważyli, że jestem Sebastian Rutkowski.
O proszę.
Ale staram się jakby przytakiwać, cieszę się z tego, ale nie tak bardzo, nie pokazuję tego tak bardzo.
Sebastian, powiedz mi, jak to się dzisiaj robi, że osiąga się sukces? No nie chcę używać wielkiego słowa, ale to jest jakiś sukces, skoro rozpoznają cię już tysiące ludzi. Twój utwór, twój drugi singiel jest jednym z najpopularniejszych singli w Polsce i piosenek na jednym z większych portali. Jak to się robi w dobie, kiedy tych wykonawców jest tak strasznie dużo i piosenek można wypromować setki tak naprawdę w 5 minut dzisiaj w internecie?
To znaczy przede wszystkim trzeba mieć dużo samozaparcia. Do tego w miarę dobry materiał, w miarę, nie musi to być cudo, żeby coś tym osiągnąć, ale trzeba mieć dobry materiał. No tak jak mówiłem, dużo samozaparcia i tak jak często wspominam, trzeba uodpornić się na niektóre takie negatywne rzeczy, które muszą nas spotkać. Również trzeba trzymać kontakt z fanami przez różne, różne możliwości, bo tak naprawdę to przez nich ja istnieję i dla nich to robię.
Śpiewanie jest najważniejsze tak naprawdę, podejrzewam u ciebie.
Tak, zdecydowanie.
Powiedz mi, jak to się zaczęło ze śpiewaniem u ciebie? Kto to odkrył tak naprawdę? Czy ty odkryłeś sobie, że nagle, kurczę, coś jest takiego, co mnie odróżnia od innych nastolatków?
Znaczy, to była taka dość dziwna sytuacja w szkole. Akurat śpiewaliśmy kolędy na lekcji języka polskiego i pani skierowała mnie do chóru prosto. I poszedłem tam, potem poszedłem uczyć się śpiewu, a potem trafiłem do Must Be The Music.
I zaczarowałeś Wojtka Łozowskiego, o czym wszyscy wiedzą i pewnie wszyscy widzieli.
Tak.
Jak wspominasz? To było 2 lata temu? Dobrze pamiętam?
To było dokładnie ponad 2 lata temu, tak.
Jak było w tym programie? Jak go wspominasz? Różne są opinie na temat talent show. Czy tak młodzi ludzie jak ty powinni w takim programie zaczynać, czy powinni się pokazywać? Jakie ty masz zdanie na ten temat?
Szczerze mówiąc, jak teraz tak sobie myślę, wydaje mi się, że tak naprawdę poszedłem do tego programu trochę za wcześnie, aczkolwiek widać, że jednak coś się ze mną dzieje, że robię to, co chcę, więc stwierdzam, że jednak nie był to zły pomysł. Ale wydaje mi się, że jednak jak ktoś ma te 13 lat, raczej nie powinien się pchać do takiego programu. A jeśli chodzi o wspomnienia, są bardzo przyjemne.
Duży...
Są bardzo przyjemne, było naprawdę bardzo mało Było bardzo mało takich negatywnych rzeczy, które mnie tam spotkały. Było naprawdę bardzo fajnie.
Jak ty sobie radzisz ze stresem w młodym wieku? Bo wiesz, starzy wyjadacze to już wiedzą, wychodzą, publika, heja, heja, heja. Jak ty sobie radzisz na scenie w ogóle ze stresem, chociażby, nie wiem, jakimś takim w przypadku kręcenia teledysku, jest dużo ludzi, coś ci każą robić i tak dalej, jest jakieś ciśnienie, presja czasu?
Nie mam swojej recepty na taki stres. Po prostu ja się nim przejmuję się nim i zanim zacznę cokolwiek robić, jestem strasznie zdenerwowany. Wychodzę, nie wiem, na scenę albo zaczynam już coś robić, nerwy mnie puszczają, puszczają mi nerwy. Wtedy już jest dużo lepiej, wtedy już się nie zastanawiam nad stresem.
Publiczność niesie?
Zdecydowanie tak. To jest cudna sprawa wyjść, nie wiem, 500 osób klaska, albo tak jak powiedzmy w Must Be The Music było 2 miliony, ogląda ponad 2 miliony widzów. To jest coś bardzo fajnego.
A powiedz mi, jak kolejny raz gdzieś tam pewnie słyszysz, bo nie wszyscy cię lubią i nie wszyscy od razu klękną przy twoich piosenkach. Słyszysz polski Bieber, to co czujesz?
Generalnie mi to nie przeszkadza. Staram się, nie jestem do tego negatywnie nastawiony, też nie jestem jakoś bardzo pozytywny. Ja Biebera lubię, czasami słucham jego piosenek, nie jestem jego wiernym fanem, aczkolwiek nie przeszkadzają mi porównania do niego. Na pewno jeżeli ktoś chce mi dogryźć i powie polski Justin Bieber albo Bieber następny, to na pewno nie uszczypnie mnie tym. Na pewno nie.
A powiedz mi, jeżeli chodzi o rówieśników twoich, jak cię kumple na przykład przyjęli z twoim sukcesem?
To jest właśnie bardzo ciężki temat, bo bywa różnie. To zależy od człowieka. Niektórzy z uśmiechem na twarzy, niektórzy po prostu zerwali kontakt kompletnie i koniec. Niektórzy po prostu zaczęli traktować mnie obojętnie, a niektórzy są udawanymi najlepszymi przyjaciółmi, więc nie potrafię powiedzieć, że oni są wszyscy tacy. Każdy jest inny.
Trochę ten etap dojrzewania wcześniej przechodzisz, mam wrażenie. Takiego, wiesz, no bo dojrzewania w oczywisty sposób, masz 16 lat w tej chwili. Natomiast takiego, myślę, takich relacji międzyludzkich, które się zdarzają, myślę, przeciętnym ludziom pewnie z 10 lat później.
No, są to jednak doświadczenia, które muszę przeżyć wcześniej, ale już jestem jakby przygotowany na to, jak mogą wyglądać moje następne znajomości, dlatego do wszystkich, praktycznie wszystkich podchodzę z dużo większym dystansem niż podchodziłem jeszcze pół roku temu.
Sebastian, skupmy się na muzyce, bo gdzieś ona krąży wokół nas, ale jakie są twoje plany, jeżeli chodzi o ten rok? Będzie płyta?
Będzie płyta początkiem jesieni.
Co to będzie za krążek? Zdradzisz coś?
Krążek będzie generalnie popowy dla młodych odbiorców, taka fajna, przyjemna, lekka muzyka. Dla odbiorców właśnie w wieku gimnazjalnym, licealnym.
Krążek będzie w 70%, 60-70% po polsku.
To będą kompozycje autorskie jakieś, nie wiem, będzie cover jakiś?
Będą najprawdopodobniej dwa covery, a mniej więcej piosenek będzie tak jak przeciętnie na każdej płycie 11.
Czego ty słuchasz na co dzień? Co ci się podoba?
Ja generalnie słucham dość starych kawałków, a z tych nowszych słucham na przykład Beyoncé albo Adele. To są takie moje dwie idolki.
To rozumiem, no, jest jakiś wzorzec, do którego dążysz? Mówię o show oczywiście, nie mówię o zamienianiu się w kobietę.
Znaczy, tylko tak, jeżeli stawiamy Adele obok Beyoncé, to są dwie zupełnie inne postacie sceniczne, bo Adele jest raczej spokojna, stoi w jednym miejscu i się rusza z nogi na nogę, a Beyoncé raczej lata po całej scenie, jest no po prostu również tancerką, artystką, więc tutaj nie można. Ja nie biorę z żadnej przykładu, staram się robić coś sam, także no, na pewno z nich nie biorę przykładu.
Chciałem cię zapytać o tą kreację jakąś taką artystyczną. Masz jakieś swoje triki na publiczność, na przykład, nie wiem, przywiązujesz wagę do ubioru, jak się przygotowujesz do koncertu?
Ja najbardziej lubię takie stylizacje bardziej takie, nie wiem jak to nazwać, takie bardziej eleganckie. I zazwyczaj staram się występować w koszulach, w jakichś marynarkach i na pewno nie w spodniach też od garnituru, ale właśnie w takich dżinsy, marynarka, koszula, krawat, to jest właśnie to, co lubię.
To Justin Timberlake, inny Justin z kolei celuje
Tak, też zauważyłem to.
w taką stylówę, jak to się mówi w tej chwili. Powiedz mi, Sebastian, wyjdzie płyta, co dla ciebie będzie takim sukcesem, kiedy ten krążek się ukaże? A mamy tytuł już w ogóle, czy nie na razie?
Nie wiadomo, jeszcze się zastanawiamy, czy to będzie już, czy to będzie powiedz mi.
Aha, czyli od pierwszych singli.
Tak, na pewno od pierwszych singli.
A jeżeli chodzi o ten sukces, o który pytałem, co będzie dla ciebie takim sukcesem?
Na pewno ważne jest, żeby płyta się sprzedała, tak? To jest na pewno bardzo ważne, ale ja bym jednak bardziej chciał osiągnąć taką satysfakcję i powiedzieć sobie, <clears throat> naprawdę jest to coś fajnego, coś, na co czekałem. Jeżeli taki swój sukces sam w sobie osiągnę, to wtedy będę na pewno bardzo szczęśliwy.
A jeżeli chodzi, tak zmieniając zupełnie temat, bo skaczemy trochę, masz w ogóle trochę czasu dla siebie, czy jesteś poświęcony zupełnie muzyce? Jak twoje plany na przyszłość właściwie? One wiążą się tylko z muzyką, czy nie wiem, planujesz studia jakieś, cokolwiek?
Oczywiście planuję się kształcić, oczywiście oprócz muzyki. A jeśli chodzi o takie plany na najbliższy czas, to aha, wracam do poprzedniego pytania, bo zapytał pan, czy mam czas.
Zapytałeś.
Dobra, zapytałeś, czy mam czas. Tak, mam czas, ale to zależy kiedy, bo na przykład teraz wyjeżdżam, muszę znowu opuścić szkołę, potem mam nadrabianie, więc wiem, że następne powiedzmy półtora tygodnia jest wyciętych z życiorysu, potem znowu przyjdzie czas dla siebie, potem są wakacje, w wakacje planuję przeprowadzkę do Poznania, także czas zawsze się znajdzie. To nie jest tak, że tylko muzyka i nie mam na nic czasu, tak? Mam czas.
Co cię interesuje poza muzyką? Czym się interesujesz?
<clears throat> Poza muzyką, przede wszystkim moją taką, nie wiem, czy to nazwać zaletą, czy pasją, ale ja bardzo lubię spędzać czas z ludźmi.
Pasją?
I generalnie sam się umawiam z ludźmi. To nie jest tak, że ktoś idzie, czasami jest tak, że ktoś się ze mną umawia, ale tak naprawdę zawsze ja nalegam na te spotkanie, bo ja lubię spotykać się z ludźmi i spędzać razem czas i nie mam jakiejś swojej naukowej, takiej innej pasji oprócz muzyki. Raczej lubię właśnie spędzać czas z ludźmi. Nie lubię siedzieć zaczytany w książkach i myśleć o niebieskich migdałach. Lubię spędzać czas z ludźmi.
Czyli ludzie są inspiracją jakąś dla ciebie na pewno. To, co mówią, co czują, tak?
Tak, lubię rozmawiać. To jest właśnie moja pasja.
A jak spędzisz wakacje? Powiedziałeś, że przeprowadzka na pewno ważny element, natomiast planujesz jeszcze jakiś wypoczynek? W ogóle co dla ciebie znaczą takie wymarzone wakacje?
Te wakacje, które będą, na pewno nie będą dla mnie proste, aczkolwiek będą dość fajne. Tak jak wspomniałeś przed chwilą, będzie to przeprowadzka, również koncerty, jeszcze nie trasa, bo trasa po płycie, będą to również koncerty, wiadomo, przygotowania do liceum, ale również nagrywanie płyty. I to będą ciężkie wakacje, ale na pewno będę po nich bardzo usatysfakcjonowany.
Sebastian, czekamy na te efekty i tej sesji nagraniowej, i tego, żeby ci się wszystko udało i w wakacje, i później. No i życzymy wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.